Cześć, witajcie. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, ale w tym momencie zakup kamerki internetowej to jest w ogóle jakaś abstrakcja. Nie tak dawno zastanawiałem się nad tym, żeby wymienić swojego Razera Stargazera na coś ze stajni Logitecha, powiedzmy C dziewięćset dwadzieścia, który jest bardzo popularny wśród streamerów. I co się okazało? Kilka tygodni temu ta kamerka kosztowała około trzystu do trzystu pięćdziesięciu złotych. W tym momencie jest dosłownie jakimś świętym Graalem. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych potrafi kosztować Logitech C dziewięćset dwadzieścia w niektórych sklepach. Także naprawdę ceny są kolosalne i jeżeli chcecie, powiedzmy, kupić sobie jakąś budżetową propozycję, to nie będzie to Logitech, Creative czy powiedzmy Trust, a zamiast tego natrafimy na tanie zamienniki w dosyć wysokich cenach. I dzisiaj w odcinku sprawdzimy sobie na przykładzie trzech kamerek, które można gdzieś tam w sieci dorwać. Czy są to produkty warte w jakikolwiek sposób zainteresowania się nimi, co oferują i czy w dobie zdalnych działań można je w jakiś sensowny sposób wykorzystać. Przy okazji również koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, bądźcie subskrybentami kanału i komentujcie pod spodem, do czego taka kamerka by Wam się przydała, ponieważ wśród tych komentarzy rozdysponuję trzy dzisiejsze egzemplarze, dzięki czemu będziecie mogli je sobie wykorzystać naprawdę do różnych celów. A że kamerek w sieci jest mało do zakupu, no to myślę, że taki prezent części z Was z pewnością się przyda. Także no, ruszajmy do dalszej części materiału, a tutaj jeszcze gdzieś koło mnie pojawia się Instagram, na którego też zachęcam, żebyście wpadli, ponieważ tam pojawiają się foteczki sprzętu, który dla Was testuję i niedługo pojawi się w różnych materiałach. Także no, ruszajmy. Pamiętam, że swoją pierwszą kamerkę internetową dostałem od rodziców w momencie, gdy zauważyli, że zaczynam interesować się nagrywaniem na YouTubie. Zresztą ja im wspominałem, że właśnie taka kamerka w filmikach różnych jest całkiem spoko, więc kupili mi niestety urządzenie bardzo niskiej jakości, które nie oferowało absolutnie żadnej płynności obrazu. Dopiero po jakimś czasie przeniosłem się na Microsoft H D trzy tysiące bodajże. Taka kwadratowa kamerka, kupiłem ją w okolicach stu do stu dwudziestu złotych, coś takiego. Natomiast jakość tam była jak najbardziej zadowalająca. A mówiąc o kamerce, którą otrzymałem od rodziców, wyglądała ona praktycznie tak samo, tylko że wówczas kosztowała ona grosze, a w tym wypadku mówimy o kamerce, która kosztuje osiemdziesiąt, blisko dziewięćdziesiąt nawet złotych. Na początek kamera, która nazywa się P C Camera i niewielkie pudełeczko zawiera tutaj urządzenie oraz informuje nas o podstawowych parametrach technicznych produktu. Uwaga, pewnie każdy z Was zauważył, że całość oferuje nam rozdzielczość sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt przy zawrotnych piętnastu F P S-ach i pomyślicie, że to jest zaskoczenie, które z marszu daje nam do zrozumienia jedno. Na tej kamerce nie da się pewnie postreamować, a jej komunikacja będzie mocno średniawa, ale o tym opowiem Wam za chwilkę, ponieważ dzieje się dosyć ciekawe zjawisko. Kolejny w zestawieniu jest iTech Webcam i tutaj drobna uwaga, ta kamera nie działa z Windowsem dziesięć. Próbowałem wszystkich możliwych zabiegów i finalnie na szybko skorzystałem ze stareńkiej siódemki której nie tykałem już pewnie sześć albo i siedem lat. Wówczas kamerka zaczęła działać. Producent co prawda nie chwali się specyfikacją, ale O B S jasno wskazał sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt pikseli. Cena pięćdziesiąt trzy złote. To najtańsza kamerka, ale także stawiam, że jej cena spadła ze względu na brak kompatybilności z nowym sprzętem. Na koniec Philips, konkretnie jest to model S P C dwieście dziesięć N C, który trafił do mnie w bardzo dziwnym opakowaniu. Była to papierowa foremka, a w niej kilka broszur, urządzenie główne i dodatkowo mikrofon na klipsie, co było dla mnie dosyć ciekawym zjawiskiem. Tutaj rozdzielczość to także sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt pikseli, ale Philips jako marka może mieć dla części z Was pewne zalety, o ile dokopiecie się do sterowników w sieci, bo to także nie jest proste. Cena, no cóż, po odnalezieniu tej perełki oferta niestety już w tym momencie nie jest dostępna, aczkolwiek o ile dobrze pamiętam, było to coś około stu dziewiętnastu złotych, a trzeba zaznaczyć, że wszystkie z tych kamerek są nowe. Prawda jest też taka, że o ile kamerki pozostają nowe, to jednak trącą wiekowością. Tworzywa są słabej jakości, no i definitywnie z całego zestawienia najlepiej pod względem wykonania wypada Philips, którego obudowa od początku nie pachniała jakimś tanim plastikiem. W przypadku dwóch pozostałych kamerek dodatkowo obudowy trzeszczą. Co do sposobu montażu najwięcej opcji ma P C Camera, która w swojej nóżce ma regulację w pionie, w poziomie, małą podstawkę oraz uchwyt na monitor. Philips serwuje nam jeden ruchomy element, który jest nóżką, ona pomaga w montażu na monitorze, jest dodatkowo gumowana, aczkolwiek można ją wypiąć, no i wówczas położymy ją na blacie. Poza tym także mamy możliwość wyregulowania elementu optycznego w pionie. Aby zamocować iTecha z kolei musicie skorzystać niestety z rzepów samoprzylepnych, które możecie umieścić w dowolnym miejscu. One były dołączone do zestawu. I szczerze jest to kolejny dowód świadczący o tym, jak starym urządzeniem jest kamerka od iTecha, która została sprzedana na Allegro w obecnej sytuacji za naprawdę wysokie pieniądze. Prawdopodobnie część z Was zastanawia się nad tym, w jaki sposób w tych kamerkach ustawiana jest ostrość i tutaj od razu uprzedzam, każda z tych kamerek wymaga manualnego ustawienia ostrości, co oznacza, że jeżeli zmienicie swoje położenie względem kamerki, no to wówczas ta ostrość będzie wymagała korekty. W jaki sposób tego dokonać? Oczywiście poprzez obracanie elementami mechanicznymi. W przypadku P C kamery oraz Philipsa odbywa się to w ten sposób, natomiast jeżeli chodzi o iTecha, tutaj z kolei mamy rolkę tuż nad soczewką. Poza tym jeszcze trzeba zaznaczyć, że w P C Camera mamy taki oto pilocik na kablu, poprzez który możemy regulować natężenie diodek, które tutaj się znajdują, więc to doświetlenie może być bardziej intensywne bądź też mniej intensywne. Ustaliliśmy zatem jedno. To są urządzenia, które nie zachwycają jakością, wręcz przeciwnie, czuć, że ich odlewy pochodzą z minionej epoki webcamów. Co jednak jeżeli mówimy o obrazie, co ja będę Wam mówił? Zobaczcie, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. W każdym przypadku obraz jest, powiedzmy sobie wprost, słaby. Najlepiej z całego zestawienia prezentuje się o dziwo P C Camera. Ten produkt z diodkami, które niestety dosyć mocno rażą w oczy, zaserwować może obraz znacznie płynniejszy, aniżeli producent wspomina na pudełku. Jakość jest naprawdę nie zgorsza i jeżeli macie ochotę nawet w tym momencie zrobić z tej kamerki bardzo podstawowy zestaw streamerski, to P C Camera przy dobrym oświetleniu, które w zasadzie jest dwa trzy razy droższe od tej kamerki, Możecie uzyskać niezłe rezultaty. Na drugim miejscu Philips, którego obraz jest znacznie bardziej mulasty, aczkolwiek nadal płynny i to może być dla Was w pewnym sensie atut. Kamerka niestety ma problemy z balansem bieli. Da się zauważyć, że przebija się tutaj kolor niebieskawy. Próbowałem całość w jakiś sposób naprawić, ale było to uciążliwe. Ostrość w przypadku tej kamerki także nie jest najdoskonalsza. Na szarym końcu iTech, którego obraz nie pozostawia zbyt wiele do komentowania. Brak płynności utrudnia działanie z tą kamerką, nawet jeżeli szczegółowość nie jest powiedzmy aż tak tragiczna, jak można by się spodziewać. Być może jesteście jeszcze zainteresowani mikrofonami. Tutaj od razu podkreślam, że w dwóch z trzech dzisiaj wymienionych kamerek mikrofonu nie ma, bądź też po prostu nie jest wychwytywany. Jedno z dwóch, natomiast patrząc na specyfikację techniczną tych urządzeń, nie ma absolutnie żadnych wzmianek o mikrofonie, więc pozostaje nam Philips oraz jego Clips, którego w tym momencie będziecie mogli posłuchać. Tak brzmi nagranie wykonane przy pomocy mikrofonu dołączonego do kamerki Philips. Jest to mikrofon, który z jednej strony można przywiesić przy naszym ubraniu na klipsie, z drugiej strony jest także dołączona zawieszka, która posiada taśmę samoprzylepną, dzięki czemu możemy go, dajmy na to, umieścić na monitorze bądź na klapie naszego laptopa. Dosyć leciwe rozwiązanie, jeżeli natomiast mówimy już o samym dźwięku. Sporo echa oczywiście do komunikacji się nada, natomiast nie będzie to komunikacja na najlepszym poziomie. Poza tym również są dostrzegalne szumy. Posłuchajcie. Ok, test mikrofonu zakończony. Przechodzimy do podsumowania, które zacznę od tego, że jeżeli w tym momencie chcecie kupić kamerkę budżetową w różnego rodzaju miejscach, no to niestety na dziewięćdziesiąt dziewięć procent natniecie się na propozycje takie jak te dzisiaj, które są przestarzałym sprzętem absolutnie niewartym ceny, w jakiej jest oferowany. W zasadzie, kiedy robiliśmy research do dzisiejszego odcinka, okazało się, że można zakupić również kamerki do PlayStation trzy, które opisywane są przez sprzedawców jako kamerki do nauki, bądź też jako kamerki, powiedzmy, do pracy zdalnej. Generalnie z takimi sprzętami jest mnóstwo problemów, ponieważ zabawa, jaką musicie poświęcić na sterowniki w momencie, gdy powiedzmy nie jesteście zaawansowanymi użytkownikami, może was dosłownie przerosnąć. Także uważajcie, uważajcie i jeszcze raz uważajcie, a jeżeli macie potrzebę kupić kamerkę internetową w tym momencie koniecznie, no to kupujcie po prostu najtańszą, ponieważ nie ma sensu dopłacać do sprzętu w momencie, gdy taki sprzęt będzie dla was niedługo totalnie bezużyteczny, więc uważam, że lepiej nie przepłacać, kupić coś możliwie najtańszego, bo tak naprawdę jakościowo te kamerki specjalnie od siebie nie będą się różnić, a zaoszczędzone środki za jakiś czas przeznaczycie powiedzmy na jakiegoś lepszego webcama, bo myślę, że te ceny w końcu wrócą do normalności. Także kończąc dzisiejszy film, ja oczywiście Was zachęcam do subskrypcji tego kanału, ponieważ wśród subskrybentów i osób, które w komentarzach napiszą, do czego akurat te kamerki by wykorzystały, wybierzemy trzech szczęśliwców, którzy uzyskają kamerki internetowe dzisiaj przeze mnie testowane. Także zachęcam do wzięcia udziału w tym rozdawnictwie, łapeczki w górę i tak dalej. To wszystko jest bardzo, ale to bardzo mile widziane, biorąc pod uwagę, że chcemy, aby kanał się rozrastał. No, to żegnam się z Wami. Do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Niedługo coś ciekawego ze stajni gamingowych sprzętów, więc śledźcie mnie na bieżąco również na Instagramie, który gdzieś tutaj się pojawia. No, to tyle. Do usłyszenia. Hej!